Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Sylwio. Odpowiadam na Twoje pytanie. Czy w ciągu kilku dni poprawi się sytuacja Sylwii, jeśli chodzi o pracę? Czy ktoś inny otrzyma lepszy kontrakt? Czy w ciągu kilku dni poprawi się sytuacja Sylwia, jeżeli chodzi o pracę? Czy też ktoś inny otrzyma lepszy kontrakt? Mhm. Czy się poprawi sytuacja Sylwii w ciągu kilku dni? Czy się poprawi? Mhm. Czy ktoś inny otrzyma lepszy kontrakt? Um, wiesz co? Nie, nikt inny nie otrzyma lepszego kontraktu, natomiast Twoja sytuacja rzeczywiście poprawi się, ale też może być w pewien sposób wstrzymana, bo drzewko życia mówi, tak, um, o, to jest karta stop, karta blokada i my nie, będą miały miejsce takie sytuacje, które gdzieś tam pochodzą z losu, z przeznaczenia i my nie wiemy, co to są za sytuacje, ale one będą determinowały dalsze kroki, dalsze decyzje, tak, to co gdzieś tam jest dalej. Natomiast tutaj może być jakaś blokada energetyczna, może być jakieś przyblokowanie. E, czyli być może nie w ciągu najbliższych kilku dni, tak, tylko troszkę, powiedzmy, dłużej, tak, może to potrwać. No z jakiegoś powodu jest, jest blokada, ale ktoś inny nie otrzyma lepszego kontraktu. Natomiast jeżeli chodzi o jeszcze tutaj o Ciebie, tak, czy się poprawi w ciągu kilku dni, no to jest na ta karta sądu ostatecznego. Sąd, sąd ostateczny to jest taki katarzis, tak, uwalniam się, wyzwalam ze wszystkiego, co jest nie, negatywne, co mi nie służy. Także wyzwolenie i poprawa będzie, moja droga, tylko że może troszkę to więcej na przykład zająć czasu, tak. Natomiast będzie. Um, paź denarów w negatywie, tylko Ty możesz mieć jakieś... Mm, nie wykorzystywać szans po prostu, które los Ci gdzieś tam będzie zsyłał. Także zwróć uwagę na to, czy wykorzystujesz te szanse, bo tutaj według kart możesz przegapiać coś, tak? Ale gdyby też były przy Tobie jakieś mm, możliwe kursy, szkolenia, tak, podnoszenie kwalifikacji, to też weź to pod uwagę, bo to będzie istotne. Miał, będzie, będzie ważne, będzie miało istotne znaczenie. No i karta Rady Drzewko Życia, czyli coś może być przyblokowane. E, także trzeba mieć, nosić ze sobą amulet, czy to w postaci naszyjnika, pierścionka, nie wiem, breloczka, bransoletki, tak, czy gdzieś tam w portfelu trzymać na przykład ametyst, kwarc różowy, kryształ górski, po prostu żeby odpychać te wszystkie jakieś negatywne emocje i negatywne, no te wszystkie takie mm, no blokady, tak, to co gdzieś tam podczepy. Także warto by było, żebyś się uzbroiła w taki amulet. Zaś, czy ktoś inny otrzyma lepszy kontrakt. Co jest na ta karta siły? Karta siły też mówi o pewnym wstrzymaniu, czyli gdzieś tam nie widać tego, co jest na niej szóstka buław, tutaj poprzeszkadzać może słomiany zapał, tak, no i dwójka mieczy wątpliwości. Także nie, tutaj nie widzę, kochana, żeby ktoś inny otrzymał lepszy kontrakt. To jeszcze sobie tak szybko zobaczymy, kiedy się poprawi ta sytuacja. Kiedy poprawi się sytuacja Sylwii, jeśli chodzi o pracę? Kiedy? Kiedy poprawi się sytuacja Sylwii, jeśli chodzi o pracę? Kiedy? Kiedy się poprawi? Kiedy?
Kiedy się poprawi? Kiedy? Mhm. No wiesz co? Tak naprawdę to mamy, już ci mówię. Tak naprawdę to tak. Mamy świetne karty już od zaraz, dosłownie od dzisiaj. Naprawdę mamy bardzo fajne karty. Ale tak już definitywnie, e, tak naprawdę fajnie będzie, powiem ci kiedy. Em, w środę tę kolejną, tak, w kolejną środę, dziewiątka denarów, dostatek, dobrobyt, szczęście, radość, dojrzałość emocjonalna, duże korzyści materialne, super, po prostu tu nie będzie ci niczego brakowało. Aczkolwiek wcześniej jeszcze, no dzisiaj mamy ka- kartę głupca, czyli gdzieś tam nowe początki wszelkiego rodzaju, to jest fajna karta. Niedziela, szóstka denarów, no dotacje dofinansowania, ktoś wyciąga pomocną dłoń do ciebie, harmonia, równowaga w dawaniu i braniu, super karta, super, naprawdę, czyli weekend pod znakiem, no, rewelacyjnej energii. W poniedziałek karta kapłanki, czyli chroń się koniecznie energetycznie, bo jakieś mogły się pojawić blokady. Wtorek, karta sądu ostatecznego, czyli katarzis, wyzwolenie, uwolnienie, tak, to co było. Także tutaj mamy wtorek. Środa, karta siły, czyli tam wstrzymanie może być e, chwilowe, ale również tu według kart, mm, no nie powielaj też starych błędów żadnych, żebyś zwróciła uwagę. Czwarta karta umiarkowania, czyli ustabilizowanie sytuacji, ale też brak rozwoju trochę. E, sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek. Piątek, rycerz buław, czyli zmiany, intensyfikacja działań, tak? Jakieś takie, no też silne przyciąganie seksualne ogólnie, ale tutaj takie zmiany nagłe, nie wiadomo skąd w zasadzie. Sobota, król kielichów, czyli jakiś mężczyzna bliski sercu będzie miał wpływ jakby na dalsze tutaj losy. E, tak, sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota. Niedziela, karta koło fortuny, czyli zmiana o sto osiemdziesiąt stopni. Poniedziałek, dziewiątka buław, czyli jeszcze troszeczkę brak działania, brak konsekwencji w działaniu. Wtorek, dziesiątka buław, możesz mieć nadmiar obowiązków, także zwróć uwagę, nie bierz na swoje barki za dużo. No i środa, dziewiątka denarów, tak, świetna, świetna energia, dojrzałość emocjonalna, dostatek, dobrobyt, niczego ci nie będzie brakowało i naprawdę tutaj będziesz szczęśliwy. Także moja droga, no, tak to wygląda. Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie, trzymam za Ciebie kciuki, życzę powodzenia. Do usłyszenia, do zobaczenia.